Y, dobra, dziadku, y, będę na przyszłość pamiętał. Y, do widzenia. Dobra, y, podobno tutaj gdzieś to jest taka opuszczona y, pizzeria y, FNAFa. Dobra. Taksi! Halo? Taksi. Zaraz sobie przyjedzie, poczekamy. Gdzie ona jest? Taksi, halo?
E, taksi przyjechała.
Czemu pan jeździ tak pijanie?
Proszę wsiadać.
Dobrze, proszę mnie podwieźć do pizzerii FNAFa.
E, to gdzie to jest?
E, dobra. Proszę mnie pod... Czemu pan jeździ jak pijak?
E, gdzie to jest tam?
Proszę w lewo. W lewo!
Um, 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 um,
No, gdzie pan jedzie? To jest port!
um,
Gdzie pan jedzie?
no.
Kto panu dał licencję na jeżdżenie taksówką?
Jem kiełbasę.
No fajnie.
Mm, um.
A gdzie pan je... Proszę i tak nie jeździć, proszę pana. Proszę mnie dowieźć do pizzerii FNAFa. W prawo. No.
A dobrze.
Teraz w prawo. Jedziemy. W prosto, prosto cały czas. Czemu pan jeździ jak pijak? Proszę, nie!
Mam ślizgi, mam kierownicę ślizgą, panie.
Proszę, proszę jeździć po ulicy.
Panie!
Bo zadzwonię na policję. Proszę teraz w lewo.
Mm.
W lewo!
Mm.
Nie, bo zadzwonię na policję. Bo panu nie zapłacę.
O słupek. A nie, to nie to.
No, bo zadzwonię na policję. Będę miał dowód na policję. Ja tutaj szykował aparat już. No, o tu to, to jest, tutaj jest, to już tutaj jest, okej.
Nie, to proszę jechać sam.
Co pan wyprawia? Zadzwonię na policję.
Tak, proszę wsiadać.
No dobra. Ej, o lol. Panu, jak pan siada, to wtedy mu, panu znika kask, a jak wtedy wysiada, to pojawia się panu kask.
Um. I wjechaliśmy na ręce.
Proszę.
Um.
Dobrze. Jest taka dziwna, taka opuszczona pizzeria FNAFa.
No matko ślizgową.
Taka, tam są kamery.
Panie, a co tutaj jest? Dobra, do widzenia. Do widzenia.
To chyba jest biuro.
Panie!
Panie, proszę. To chyba jest biuro.
Nie?
To chyba jest biuro z kamerami. O, to jest jakiś Mortal Kombat. <clears throat> Mamy którą godzinę?
M, M,
Odpalmy sobie wiatrak.
M.
Możemy sobie odpalić wiatrak? Tak, możemy sobie odpalić wiatrak. Odpalmy sobie.
Czemu pan je kiełbacha nic nie widzę?
Bez moja niewidzialna.
Aha. Ja też ma właśnie mam. No. Proszę, proszę się, co pan robi?
Ej, proszę tam wejść. Do widzenia.
No. Zadzwonię na policję.
Do widzenia.
No. Dobra, to sobie wezmę auto jakieś. Dobra. Dobra, takie sobie już wezmę.
Panie, wdychałem. Stać. Jestem.
Dobra.
O, o.
Dobra, proszę mnie podwieźć. Proszę jechać. Bo panu nie zapłacę.
Wielki bachę.
No to super.
Gdzie jedziemy?
Teraz do domu.
Aha, dobra.
A w ogóle kto panu da... Kto panu dał licencję na... na skąd pan, pan ma prawko? Ile wam pan w ogóle ma lat?
Nie wiem.
Nie, pan nie wie, ile ma lat? A pan, jak pan na, ma na imię?
Taksówkarz.
A nazwisko?
Taksówkarz.
A, a drugie imię?
Taksówkarz.
Aha, a ja jestem... A ja... <laughs> Nawet nie wiem... Ta, a ja jestem Adolf Hitler. Proszę pana, taksówkarzu, ja jestem Adolf Hitler. Jakby co, jestem Adolf...
O, słupek!
Jestem Adolf Hitler. Ja zadzwonię na policję. Proszę wysiąść. Pro, ja, ja, proszę się zatrzymać, bo zadzwonię na policję.
Pan coś e, chciał.
To już sobie, też sobie wezmę swój busik.
Halo, tu jestem.
No nie mój busik. Już se sam pojadę. Dziękuję.
Tak.
No. Dobra, proszę mnie podwieźć. Już pan nie wytrzymam.
Mm.
<laughs> Tak w ogóle coś było tam w wiadomościach, że, że pan jest podobno z... Ag- ag- jest pan agentem podobno. I podobno ścigają pan, ścigają pana.
Ścigają nas agenci!
Gdzie?
Tyłu. Tam.
A jak pan jeszcze raz się nazywa?
Taksówka.
Ta jasna, ja jestem Adolf Hitler. Ja bym chciał wiedzieć.
No to gdzie jest ta stacja?
No nie do domu ja chcę jechać.
No dobra.
No, no tu jest już mój dom. No proszę, proszę pana.
Ja się zagapiłem.
No proszę, proszę pana. Co pan wyprawia? Czy pan jest pijany?
Do widzenia.
Y, idę na policję.
Nie.
O, tu już jest policja. Dziękuję pan Bogu, że tu jest policja już. Proszę za mną nie, nie iść. Ja też jestem policją, ja to sobie ko kostium. Dobra, idę na policję. E, dobra. Dobra, e, możecie potem... Dziękuję, dziękuję bardzo. Możecie potem tam... Jak go złapiecie, to dajcie mu dożywocie. Dziękuję. Czemu pan wysadził swoje auto?
Ja nie mam auta. Kosmici mi porwali.
Prima aprilis. Wszystkiego najlepszego z okazji narodzenia się Chrystusa. Boom headshot. Boom headshot. Chce pan wojny? Dostanie pan wojny. No.
O nie, zabiłam się.
Nareszcie nie będzie dręczył kierowców. Dobra, jest na przystanku autobusowym.
Gdzie pan jest?
Taksi! Halo! Taksi, halo!
Gdzie pan jest?
Kto to mówi?
Gdzie pan jest?
No nie, tylko nie ten gościu. Proszę, żeby to nie był on.
Kto tu jest? Halo? Przyjechałem.
Dobra, proszę mnie już podwieźć.
A gdzie?
No, na drugi, na drugą stronę miasta. A w ogóle, czemu pan w ogóle jest wojskowym?
Yy, bo nie miałam te ubrania i dali mi takie.
Aha, proszę jeździć po ulicy. No.
Do widzenia.
No.
Do widzenia. Prima primis.
Gdzie mój, gdzie mój aparat? Pczk. Mam, mam zdjęcie na policję. Ma zdj- ja w ogóle mam zdjęcie na policję, haha. Mam zdjęcie na policję. Gdzie pan jest? Gdzie pan jest?
Dobra, teraz zrobię w taki sposób, który moje przodkowie tak właśnie robili. No nareszcie wyszedłem. Czemu to jest policja? Dobra. Halo, proszę pana!
Yy, to ja ram.
Proszę pana. Halo! Halo, ja tylko chcę się panu zapowiedzieć coś. Halo, proszę pana! Proszę pana! Proszę.
Nie!
No.
Randyny, cyny, nyny, cyny. Randyny, cyny, nyny, cyny.
Wszystkiego najlepszego z okazji narodzenia się Chrystusa.
Randyny, cyny, nyny, cyny. Randyny, cyny,
Proszę tu wrócić.
cyny.
Aha, pana zabiję. Ja też się zabiję.
Eee, to...
Dobra, nie będzie. Dobra, już nie ma tego taksówkarza. Taksi! Halo! Halo? Gdzie pani? Halo? Jak taksówka tutaj po mnie przyjedzie?
Dzień dobry. To pan wezwał taksówkę?
Co?
No proszę wejść.
<laughs> Czemu pan, czemu pan jeździ strażą pożarną?
E, gdzie jedziemy?
Czy pan ukradł straż pożarną? Jeśli tak, to, to ja mogę zadzwonić na policję.
E, to pan ten... To, to.
Panie! Ja pana zabiję.
Dobrze, proszę wsiadaj.
Nie, nie proszę pana. Ja już, ja już,
Nie, już nie będzie tego.
ja już wezmę se motor. Dziękuję.
No! On mnie chyba zabugował. Ty!
Narka.
<laughs> Zatrzymaj cię!
Nie złapie mnie pan. No, <laughs> proszę pana. Haha, nie złapie mnie pan.
Będę mieć granat.
Dobra, jedziemy. Dobra. No nie, popsuł mi się motor. No nie, tylko żeby on tutaj nie... No nie, on przyjedzie, dobra. Szykuję bazukę. Szykuję bryczki. <clears throat> Proszę pana. Proszę pana. Co pan tu wyprawia? Co pan we mnie rzuca? No proszę pana.
No pan się zabił.
<laughs>
Ja też się zabiję.
Szybko, szybko. Już mam tego dos- już mam dosyć tego gościa. Mam... Proszę. Już. Panie! Proszę mnie zostawić w spokoju.
Ale poleciałem!
O nie, kosmici, no nie, ja też się zabiję, dobra.
O!
Narka.
No nie. Szybko. Szybko, szybko, szybko. No nie, motor mi nie działa. Jak ja teraz no ucieknę? Dobra, będę miał w, ra- w razie czego bazukę. Gdzie ten facet? Gdzie ten facet w czerni?
E, e, już nie wiem, gdzie to... O, tutaj to jest. O, myślałam, że mnie zbugowało.
Dobra, ważne, żeby, żeby już go nie... Dobra, pojadę sobie jakiegoś następnego dnia sobie pojadę na lotnisko.
Aaaa! Aaaa!
Nie no. No panie, ja pan, z panem nie wyrobię.
Tak.
Ja z panem nie wyrobię.
Mam sześć H P.
Z panem nie wyrobię.
E, coś, coś pan mówił?
Z panem nie wyrobię.
O matko, mam sześć H P. E, gdzie to jest? Ała!
Dobra, ja też się zabiję.